Tutaj jeszcze pozwolę sobie dodać do tego pytania, bo wydaje mi się, że trochę pominęłam, jak taka rozmowa miałaby już typowo wyglądać, to znaczy co konkretnie temu dziecku mówić. Jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, że faktycznie jest przestrzeń na to, żeby taka konwersacja się odbyła, to tutaj też ważne jest to, żeby rodzice wyrazili jasno swoje stanowisko, czyli na przykład dlaczego są zaniepokojeni, albo dlaczego uważają, że warto, żeby ta rozmowa się odbyła i co dziecko na temat tych treści pornograficznych powinno wiedzieć. Na pewno tutaj nie zadziała, no właśnie straszenie, zakazywanie, czyli że na przykład jak będziesz oglądać takie rzeczy, no to się uzależnisz i potem sobie nie znajdziesz żadnej dziewczyny, czy tam żadnego chłopaka, ani też, no właśnie, to takie zakazywanie, że od dzisiaj absolutnie jak cię jeszcze raz z tym zobaczymy, no to będziesz miał kłopoty, albo to będziemy musieli pójść do specjalisty, czy cokolwiek. Też najlepsze, co Państwo mogą zrobić, to rzetelna edukacja, czyli tłumaczą Państwo, czym są treści pornograficzne, dlaczego te treści pornograficzne mogą być potencjalnie niebezpieczne, czyli dlaczego na przykład one przedstawiają zakłamany obraz seksualności, zakłamany obraz rzeczywistości. Mogą się Państwo odwołać do tych najpopularniejszych stereotypów utrwalanych przez takie mainstreamowe treści pornograficzne, czyli no, że właśnie mężczyzna zawsze chce tego seksu, albo że ten seks wygląda tak czy siak, że kobieta uzyskuje przyjemność tak czy siak. Więc no to by były takie rzeczy, faktycznie rzetelna, merytoryczna wiedza, bo to jest to, co po prostu najlepiej zadziała i to będą realne narzędzia, w ogóle nawet taka sama informacja, że słuchaj, to jak jest przedstawiany ten seks, nie ma zbyt wiele wspólnego z realnością, no bo na przykład właśnie bardzo często uprzedmiotawia, głównie kobiety, ale nie tylko, no bo na przykład to i tamto. I oczywiście do tego też Państwo muszą mieć tę rzetelną wiedzę, dlatego też zachęcam do tego, żebyście Państwo sami w własnym zakresie edukowali się na ten temat, edukowali się na temat tego, jak można rozmawiać z dzieckiem o seksualności. Też może być tak, że Państwo w ogóle wprowadzą takie ogólne rozmowy o seksualności, o seksie, o dojrzewaniu i to nadmienianie pornografii to będzie jedna z takich wielu rzeczy, które Państwo wprowadzają. Więc tutaj zachęcam jeszcze raz przede wszystkim do przekazywania takich rzetelnych informacji, które Państwo mogą znaleźć chociażby w tym raporcie, który już przywoływałam, ale też no, w wielu innych miejscach w internecie, Dzisiaj to naprawdę nie jest problem znaleźć rzetelne informacje na ten temat, tym bardziej, że w Polsce coraz prężniej działają, trochę co prawda pomału, ale jednak różne instytucje i edukacyjne, i inne, które właśnie biorą pod lupę te kwestie seksualności dzieci i młodzieży w taki sposób rzetelny, a nie właśnie na zasadzie straszenia i zakazywania, więc gorąco do tego zachęcam. A tak jak już mówiłam, gdybyście mieli Państwo jednak problem, mm, gdzie zacząć, gdzie szukać i jak to w ogóle zrobić, no to właśnie warto zwrócić się o pomoc do różnych specjalistów dookoła.